No hej, z tej strony Pani Gajowa, a dzisiaj tak na wstrzymaniu Was witam, bo Albin dostał w łeb jakiś czas temu, prawda? Z wora. No to to chciałby znowu wypowiedzieć życzenie, ale teraz zastanawiam się, czy nie ściągniemy mu przyjaciela. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. A poza tym, no co, chyba coś się ma rodzić, ale nie jestem pewna, nie jestem pewna. Zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże. Tak, zacytowałam właśnie, powiedzmy, że mema. Dobra, nieważne. Lecimy! Lecimy do tej studni. Czego ty się, Balba, wkurzasz? Powiedz mi. Dobra, chodź do studni. Przyjaciela ci dam. Proszę. Co prawda ma tak niską aspirację, że wątpię, żeby coś tutaj z tego wyszło. Ale patrzcie to, dawno tego nie widziałam. On tak bardzo chce coś zrobić, że chce kupić czasopismo. Słuchaj, ty idziesz do pracy w ogóle? Idzie, ale dopiero na 17. No to możemy mu tą kreatywność, nie? Bo jemu wtedy nie kazałam i jakoś tak nie wyszło. Także będziemy tutaj w tą stronę szli. Dobra. Kto by mógł? Ada, a ty nie powinnaś już wstać? Czy coś takiego? Może sobie coś zjedz? Któremuś kazałam po nocy robić płatki, także mamy resztki. I nie muszę się starać. Albin, dajesz, kto ci tam wylezie.
Bilo bilo bandi, hola mi son.
A tym razem, żeby było dobrze, tym razem, żeby było dobrze. No i? No! Uwaga, gra... O! Aż tylu? Dawid Mieszkaniec, Seweryn Główka
Ah, sì, Johnny,
i Beatka Obiadek. Ale Seweryn Główka i ten Dawid to takie znane mordy. Zresztą podejrzewam, że ona też, ale w sensie jakbym już ich gdzieś widziała. Nie wiem, czy ten się nie nazywa Dar w Miłowie, a ten? Kurde. No i teraz nie wiem, no bo zobaczcie, tu mam Bronisława Dara, on też miał te okulary, ale z jakiegoś powodu mu je ściągnęłam, nie wiem. W każdym razie mam go w Gaju, a w Gaju mam miastowych z Miłowa i myślałam, że on jest po prostu w Miłowie, ale na Wikipedii mi go nie znajduje, znaczy na wiki simowej, także nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak tam teraz z tymi przyjaciółmi? Masz tam z nimi coś? Czy oni się tylko tak pojawili z tyłka i musisz do nich zagadać, żeby cokolwiek? Musisz zagadać.
No to w tyłku to miej. Wypowiedziałeś życzenie, jest dobrze. Oni będą swoimi przyjaciółmi teraz. Dobra, niech tam sobie robią, co chcą. Słuchajcie mnie, koleżanko. Aha, fajnie. Dobra, to wiesz co, jeszcze po drodze sobie wyrwiesz chwasta i pojedziesz do tej pracy. Młody, czy ty coś chcesz od życia? Nie bardzo. No, oprócz tego, że chcę dostać awans. I ja mam nadzieję, że mu to w końcu wyjdzie. Soniszcze! Nie! Przebierz się, a nie kurde. Dobra, tutaj do pracy. Ładnie, ładnie, ale kreatywności nadal nie chcę rozwijać. O, co to było? Czemu ją uderzyła? O nie! Balba! Nie wiem, nie wiem. Czy ona ją chciała połaskotać, czy co? Być może. Dostała nieźle po łapce. Dobra, tych ludzi trzeba się stąd pozbyć. Wyproś wszystkich, proszę ja ciebie. Się wygenerowały teraz jakieś ludy, no ale cóż, no bywa. Nie tu, tylko wyproś ich. No i nie wyprosiła. Dobra, Balba, słuchaj, ty ich wyproś. To by trzeba było ogarnąć. Bo kurde, no. A nikt nie chce? Nikt nie chce sobie zasadzić roślinki? Nie? Nie? Nic takiego, nie? To chociażby mogli to naprawić. No czemu? Czemu oni tu są nadal? Sonia! Nie, Balba. Balba, weź ich wyproś. I czemu ty niby... Udało ci się? No wszyscy tu wleźli, boż co za... Idźcie do domu. To nie jest dom starców. Miała się wyprosić. No nie wierzę. Wyproś ją.
Kwamale.
No, do widzenia. Idźcie sobie, starzy ludzie. Dobra. No ale przynajmniej jakichś staruchów sobie wygenerowała gra i tyle, no.
Ostatnio trudno o duże zdobycze w biznesie wyłudzeń. Zdzisław wie, że oddział dochodzeniówki depcze mu po piętach, a Komitet Ochrony Klientów rozpoczął głośną kampanię w telewizji i na plakatach ostrzegającą przed powtarzającymi się ostatnio przypadkami oszustw. Zdzisław ma jednak w rękawie kilka sztuczek. Wtyka zaproponował mu niewielki lokal, który może posłużyć jako lipne biuro, oferujące klasyczną usługę wynajmu własności czasowej. Sprawdzony sposób oszukiwania emerytów, którzy wpłacają swoje emerytury, aby wykupić własne miejsce na wakacje. Zdzisław może też, chodząc od drzwi do drzwi, wykonać starą sztuczkę ze sprzedawaniem fałszywych pakietów ubezpieczeniowych. Własność wczasowa brzmi dobrze. Zdzisław otwiera interes i w ciągu godziny ma już pierwszą parę frajerów. Sprzedaje im kilka sfałszowanych dokumentów własności, parę wymyślonych akcji w miejscowej galerii handlowej, a nawet udaje mu się dorzucić nieistniejącą motorówkę. W sumie Zdzisław wyłudził od nich 8000 simoleonów. Po dobrze wykonanej robocie zamyka lipne biuro, zabiera gotówkę i zarabia jeden punkt kreatywności, gotowy do następnych oszustw. No patrzcie, patrzcie jaki cwaniak. Dobra, ale słuchaj, słuchaj, co tu się dzieje? Co to za kolejka?
Oh, Amo.
No soniszcze, jak jesteś głodna, to sobie weź resztki. Dziękuję. Balba, ty też następna. Weź sobie resztki i będzie dobrze. Miała coś ugotować, ale... Znaczy, miała podać galaretkę, ale niech sobie zjedzą płateczki dziewczyny.
Descansi expadi.
Młody, a ty nie jesteś głodny?
Dwa Morikito.
A, on coś ma tu.
Aswabadib.
Co on tu ma? O, rybkę ma. Sandacza.
Helena! Mam zawał!
Chyba kot przebił balona.
Opasiba. La Shon.
Tak to brzmiało.
Efo. If me.
O, proszę. Może w końcu nie będzie się na nią gniewać. Nie, chyba nie chcę z nią grać. I wolę usiąść na kanapie. No cóż. Sorry, Balba. Podpadłaś wszystkim. Hiacynta. Gdzie ty jesteś? Ja nie ciebie kliknęłam, tylko twoją szwagierkę. Jak zwykle. Jak taki sobie, kurde, osłabiłeś ludzi, zarobiłeś 8 koła i dostałeś jeszcze punkt kreatywności. No właśnie. Sorry, ty chcesz dostać awans. Dobra, to ja ci to blokuję i to znaczy, że będziesz teraz się rozwijał. Jak zjesz pizzę.
Dobra, tam. Teraz nie mamy na to czasu. Sonia tutaj marzy o wampirze. Słuchaj, Sonia. Pytanie, czy ja mogę do wampira teraz zadzwonić? Ej.
Dene?
Chyba nie. Chyba za dnia nie wolno. Bo one tam marudzą, że palę się.
Marakwai.
A nie, można.
Ushnava.
To ja nie wiem, może mam jakiegoś moda w gaju, który mi to blokuje?
Kushala. Memekasene?
Też tak może być.
Havata.
No, jeszcze minusowe, no. Tak.
Vima.
No, pogadała i tyle. Nadal nie mają przyjaźni. Zobaczcie, jak mają wysoko. Ale ha, bo to z tej strony tutaj. No ale przecież oni potrafią jednostronnie, a jednak nie.
Cruisiva Ibala Noradanish.
To tylko zauroczyć się mogą jednostronnie.
Asha.
Przyjaźń nie wpada tak szybko. Ja myślałam, że Balba ją bardziej lubi, a ona bardziej lubi
Sikoton. Entapolete?
Hiacyntę. A Hiacynta ją jeszcze bardziej. No tak, bo przecież jak się przestają denerwować, no to im tam skacze.
Souffle?
Sonia, co ty znowu? O, no! Spróbujemy. Jak to było, to jest poświęcenie, na które jestem gotowa. Tak w razie czego. No, napraw to! No on tego naprawić nie chce. Czemu? Kurde, na kompost to powinien wywalić. Dobra, słuchaj. O co chodzi z tym? No to to przestawię, no. I co? I teraz będzie ci łatwiej to naprawić? Sonia! No ewidentnie tutaj nie mógł, bo były drzwi. Bywa.
Oh, these Marflarf.
Spokojnie, spokojnie, chłopie. Byleby cię nie poraziło, no. Głębiej, głębiej głowę w te śmieci. Sonia mi się tu zacięła. Ona chce jakieś bzdury. Nie, Sonia. Prędzej to ja ci tutaj meble powymieniam. Ty już nie jesteś syrenką. I właśnie, i to... Na jakąś fajną tapetę. Na pewno jest coś, czego nie wiem, że w ogóle istnieje. Znaczy, co nie wiem, że w ogóle istnieje. Chyba, nie wiem. O, a może by Soni dać to?
Kota, nie rozwalaj mi chaty. Tylko że no właśnie, to bym tak musiała to zakręcić. Tutaj może jeszcze dać to. Tak, żeby to wyszło na dwóch. O, a może tak? I teraz to. Dobra. I ten dywan.
One eternity later.
Dobra, nie tylko Soni zmieniłam pokój. Jej pokój teraz wygląda tak, ma toaletkę. Taką, o wiecie, fancy trochę. Do tego szafę, powiedzmy. No, ma jak ma, no. <laughs> Natomiast chłopakom też wymieniłam łóżka, bo ile można na tych takich, wiecie, ale auto w ogóle poprzenosiłam drzwi, żeby móc to poustawiać jakoś. No i dodałam im taką, no, szafę, która nie kojarzy się z nastolenstwem i pomalowałam tą ścianę, która była cała w graffiti. Także myślę, że będą szczęśliwi. Można by im jakieś obrazy też jeszcze zawiesić i wtedy Sonia będzie szczęśliwa. No to nie Sonię miałam co prawda uszczęśliwiać, ale no. Bo ja wiem. No to hashtag skala, nie? Nie. Nope. Bo ja wiem. O. Dobra, pan doktor będzie miał tutaj mapę, a Soni coś też można by powiesić, bo to ona chciała jakieś obrazy. Tylko nie wiem jeszcze co. Jej by można... To jest za duże. Jej by można jakieś takie nieoczywiste rzeczy tutaj zawiesić. O, to jest całkiem ładne. Tutaj, bo ja wiem, czy lamele. Nie. Co ja jeszcze mam z tych takich? O. Sonia, proszę. Ode mnie dla ciebie. <laughs> Masz. Szczęśliwa? Szczęśliwa, no. To teraz ja bym chciała, żeby... Jak ci idzie? Dobrze. Powoli do przodu. Ja bym chciała, żeby ona była szczęśliwa. Co tu paruje? Pizza paruje. Okej. Słuchaj, kompost. A nie rowerki. Duperelki. No czego marudzisz? No to kto ci kazał jeździć tak długo? Wytłumacz się. Możesz iść spać. To będzie twoje łóżko, a to będzie łóżko twojego brata. I proszę, Niki już idzie. Co tu się dzieje? Sonia, czy ty jesteś może zmęczona, czy coś? Idź spać. Będzie dobrze.
Nie. Masz złamaną rękę? Ręka szachisty, nie? Ale przynajmniej trzyma sobie kołderkę, żeby jej nie uciekła. Okej, dobra, wycofuję to, co powiedziałam właśnie. Słuchaj, bo może byś się wybrał? A potem poszedł spać? Nie. Ej, właśnie, nie zastanowiłam się nad imieniem dziecka, bo to ma być pokolenie strażaka? Już? Tak, pokolenie strażaka, więc bym grała po angielsku, to byłby strażak sam i byłoby z głowy, <laughs> ale znani strażacy, ewentualnie imię, które kojarzy się z ogniem, natomiast w Polsce to tak nie bardzo, nie? To jest nawet na Wikipedii, wiecie?
Later.
Ale czekajcie, jak to tutaj było? Był Jasiek, potem była Marcelina, potem była Iwona, czyli już dwie baby. Po Iwonie, czemu ja to tak wymieniam, jak mogę sprawdzić w drzewie? No, Marcelina, Iwona. Teraz był Narcyz i mamy Zdzicha, więc mamy tak, trzech facetów na dwie baby, to może jakąś kobietę. <laughs> No to tak, patronem strażaków jest święty Florian, więc można by córce nadać imię Florianna. I w sumie w to bym poszła, bo nie było nikogo o takim imieniu, prawda? Przejrzyjmy. Nie, nie. Tu wiem, że nie było. To pokolenie znam najlepiej. No nie, nie było Florianny, więc będzie Florka. Okej. Jak będzie drugie dziecko, to będę myśleć, nie? Bo jak to tutaj było? Kto ma mieć? Aha, czyli po prostu muszę sobie sama wybrać. No to jak będzie jedno, no to luzik, a jak będzie dwójka, to wtedy będę myśleć nad kolejnym imieniem. A jeszcze mamy imię Jadwiga. Słynna strażaczka, tak? Pierwsza kobieta w Polsce, która była strażakiem. Także z kobiet mam, a z mężczyzn będzie Florian i Arkadiusz. O, bo to był jeden z najbardziej utytułowanych polskich strażaków sportowych. O. Także tutaj już mamy, jest Florianna i Jadwiga w razie czego. A jakby chłopak, to też jest Florian. Ale śmieszne by było, jakby mieli bliźnięta. Florian i Florianna. I bym, kurde, chyba umarła wymawiając ich imiona. Dobra, słuchajcie, co wy robicie? To jak jesteś głodna, to weź sobie zjedz. Trzeba by coś przygotować też potem. O, ona nawet chciała to zjeść, patrzcie. Dobra, to podaj obiad, podaj to spaghetti. No co tu się dzieje? <gasps> Bo Albin kipnął. A gdzie on kipnął? Jezu, nawet nie zauważyłam i nie wiem, gdzie jest jego grób. Ej, <laughs> o nie! Przegapiłam, a tutaj. No to na cmentarz, no. Ale w sumie tego to nie rób. Przyspieszyłam, zapomniałam, że on miał wrócić do chaty. No cóż, no bywa. Co tobie, no? Miałaś się uczyć, ale oczywiście się zaniedbałaś. Posprzątaj. Tu. I znów.
Wash. Hola.
Gdzie idziesz z tym? Co za babsztyl. No a tutaj poszła sama jeść, nie? Wszystkim tam wyłożyła, a sama poszła jeść tu. Dobra, weź posprzątaj. Jak to zrobisz, to te wszystkie talerze zachowasz. Bo twojej ciotce odbiło. No, żeby ci chociaż to wskoczyło, no. Jest jesień. Musiałaś? No musiała. Kawy się napij. Czy tam co my mamy? Herbatę. W tym domu nie ma kawy. To nic nie dało. No nic. O, wstawaj, bo masz parcie na pęcherz. Znam to z autopsji. Nikodem i grupka jego współpracowników zajmują się ubocznym projektem podczas przerwy na lunch. Budują model rakiety na dachu budynku, w którym pracują. Dziś dzień odpalenia. Nikodem eksperymentował także z paliwem własnego pomysłu. Jego koledzy są nieco sceptyczni wobec tego wynalazku. Czy Nikodem powinien dodać? Dodałby.
Rakieta wystrzeliwuje z wyrzutni i wznosi się ku niebu z niesamowitą prędkością, znacznie wyżej niż się spodziewano. Zespół wiwatuje po odniesionym sukcesie i Nikodem otrzymuje premię do entuzjazmu wobec nauki. Jej! Dobra, chodź tu, jedz. Co ty tam chcesz? Nie, to jest głupi pomysł. Kto do pracy? Soniszcze. A ty Balba? Ona na 17. A to zdąży chyba urodzić i tak mi się wydaje przynajmniej.
You're wrong, and there's nothing you can do about it.
Już chciałam marudzić, że tego obrazu nie mam. <laughs> A właśnie, miałam kasę na telewizor i co? Rozwaliłam na meble.
Strong.
Powiedz, że dostałeś dużo kasy. No, tak w miarę. Sonia uderza w zatłoczone ulice. Już to kiedyś robiliśmy, więc wylosuję. Bla, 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 bla. Handlarz. Sonia wykonuje stary numer z przypadkowym zderzeniem się z przechodniem. Ocierając się o frajera, zręcznie wyciąga jego portfel z kieszeni na piersi, po czym znika w bezimiennym tłumie. Sonia wyciąga tego dnia ekstra 130 simoleonów, łatwe pieniądze i jak zwykle. Dobra.
Loves of a crabum.
No czemu on by miała z damulką się zderzać, no? Jak ona tu ma podrywać ludzi. A ty tam masz ich szyć, jakby mieli jakieś wypadki, a ty na razie cały czas na pozycji pielęgniarza siedzisz. Chłopie, ogarnij się. Dobra, to mieliśmy przed chwilą i był handlarz, więc teraz damulka. Andrzej podąża za modnie ubraną kobietą, zrównując z nią krok. Gdy docierają do skrzyżowania, kobieta instynktownie obraca głowę, by sprawdzić, czy nie nadjeżdża samochód. Dzięki czemu Andrzej ma dość czasu, by podwędzić jej portfel i zniknąć w tłumie. W ciemnej, bocznej uliczce Andrzej przegląda swój łup, znajdując tylko szminkę i puderniczkę. Łup nie jest zachwycający, ale w końcu nic się nie stało i Andrzej powraca na ulicę. To brzmi źle, powraca na ulicę. Ej, słuchaj, chciałeś o hobby gadać, to weź tu. Nie. Na nimi się waż. Już takie rzeczy tu były, ale to nie w ten sposób. Jacynta, nie możecie więcej zarabiać, ludzie, no. Ojej, mamy rachunki. Bo to wtorek przeca. Czekaj, czekaj, czekaj. Weź to. Się opłaci.
Awans, ktokolwiek.
Tremante.
Ktokolwiek. Bo po co? No zapłać. Idź spać i nie wstawaj, żeby zemdleć, no, bo zdarza wam się. Okej, stare baby poszły spać. Stare baby to by mogły dostać wspólny pokój. A tutaj by można zrobić Soni pokój, a tutaj pokój dla dziecka. Ale to może nie teraz. Zajmę się tym po odcinku. I będzie dobrze. I wtedy Sonia będzie mogła sobie... O właśnie. Sonia, ty już wiesz, o czym ja myślę. Ale nie, no... Na co nam zwierzę? Przecież my tutaj nie damy rady.
A few moments later.
Dobra, jak jeszcze ktoś będzie chciał zwierzaka, to im weźmiemy. Okej.
Oh, so fweeb.
No dobra. Ale wychodzi na to, że jeszcze nam nie urodzi. Dobra, bierzemy. A ty chcesz dużego, nie? Nie, po prostu. Dzwoń, bierz tego kociaka i coś tam i ci trochę podskoczy. Przygarnij mnie.
Some
To kociaka czy... O kurde! O, się tutaj wygenerował misio! Aż bym go wzięła, no ale ona chciała małego. Ściągałam jakąś rasę, która miała chyba wyglądać jak panda, czy coś takiego i stąd to. A tu coś... Orzeszek, placek... Nie no, placka już mamy. Baryłka i tutaj jakiś ten. No, kuciaki, jakie ładne! Wiecie, ja jestem kocia mama. Ale oni nie sprecyzowali, co chcą, a ja bym chyba wzięła po prostu kotka. Może tą kicię. Dobra, a jak ją nazwiemy? Iskierka. Tak.
Wandaka.
Dobra, idź spać. Czy wzięłam tylko po to... Aha, bo to się spełni jak przyjedzie, nie?
Tak, Iskierka. Jak już zmieniłam raz, to więcej nie będę, no. Chodź tutaj, maleństwo, bo potem będziesz miało problem, żeby wleźć po schodach. A teraz ci tutaj uzupełnię po prostu potrzebne rzeczy, więc zaraz wracam. No dobra, Iskierka ma pokupione rzeczy. Iskierka, gdzie ty biegniesz? Ja ciebie pytam. Tylko do miski muszę ci nasypać żarełko i będzie dobrze. Zdzichu, chodź tu. A my powolutku, <laughs> Iskierka mi zwia, będziemy kończyć. No i co, dorobiliśmy się kotka w domu. Będą też dzieciątka, ale to no nie w tym odcinku, także dobrze nawet trochę. Ja w międzyczasie ogarnę te pokoje, tam baby zamieszkają ze sobą i tak dalej. Szybko mu poszło z tym punktem. No ale dobra. I ten, i patrzcie, ten uhuhu, słodziutkie, słodziutkie poduszeczki. O. No dobra, dobra. Co ja chciałam? Że ten, zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście. Jakie ona ma oczy? A, takie, o, ładne. No i ten. Do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!